Trochę jeszcze bronzera na policzku. To jest z Yoko. Sorry za te światło w ogóle, bo z tyłu mamy, chciałam powiedzieć szybę, z tyłu mam okno i nie mam jeszcze, no tam nie ma rolety, no i słońce świeci, nie mam jak tego zasłonić. Jesteście trochę tak, wiecie, ja też krzywo się maluję, powinnam tak stanąć, tak jest prawidłowo, ale musiałam Was tak ustawić, żeby tutaj Was za bardzo nie raziło. No bo no na razie tak jest. Pod słońce tutaj mam lustro. Będę miała w przyszłości toaletkę do makijażu, toaletkę po prostu, żeby się malować przy toaletce, więc no nie będę miała tego, wiecie, problemu. No i będę miała wygodniej troszeczkę. Teraz ustawiłam Wam, stoicie na kranie na zlewie. Tutaj mam lustro. Czekajcie, wezmę troszeczkę bronzera, dokończę się malować i pokażę Wam wszystkie moje kosmetyki, jakie użyłam właśnie do mojego dzisiejszego makijażu. A powiem Wam, że są sztosowe. Używam ich od pewnego czasu, naprawdę od kilku ładnych miesięcy, jestem z nich zadowolona. No i co? I pokażę Wam nowość, słuchajcie, kupiłam sobie świetny błyszczyk, sobie kupiłam nowość z Golden Rose, oczywiście, oczywiście z Golden Rose, bo to jest po prostu moja ukochana marka. No i co? No i Wam pokażę, jak pięknie wygląda. To jest nowość, naprawdę nowość na rynku po prostu, nie w mojej kosmetyczce, ale po prostu nowość na rynku. Słuchajcie, te błyszczyki są pieczące, mają za zadanie, wiecie, pobudzić kolagen, one nawilżają, mają składniki nawilżające, mają w składzie ekstrakt z papryki, z imbiru, dlatego, wiecie, dają taki efekt piekący. No i dobra, chyba równo. Jeszcze zobaczę tutaj pod lusterko. No, trochę ta strona jasna wyszła. A, póki co muszę, wiecie, na dwa lusterka działać sobie. No i dobra. Lepiej nie będzie, słuchajcie. Ja Was chyba przeniosę w ogóle stąd w inne miejsce, żebym lepiej mogła Wam pokazać wszystkie moje kosmetyki. No i jeszcze, słuchajcie, kupiłam sobie niedawno taki krem z Evelina. 50, SPF 50, słuchajcie, niedobry dla mnie jest, zapycha mnie. Tu na brwi oczywiście nie widać, a tu mam lustro i tak patrzę. Tu na brwi, oczywiście teraz też nie zobaczycie, bo jestem pomalowana, ale miałam tak tu, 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 no tutaj to może właśnie widać. Już idę! Poczekajcie jeszcze. W ogóle mi wysypało, zapycha mnie, szkoda. Jednak teraz testuję, słuchajcie, taki krem.
Kupiłam wczoraj w Rossmannie, byłam i kupiłam dla dziewczyn z Baby Dreama. Nie zobaczyłam, że w składzie na drugim miejscu ma alkohol denaturowany. Denaturowany? Denat? Alkohol? Wiecie, ten co wysusza. A, no i zobaczymy. No nie spojrzałam w ogóle na skład, słuchajcie, przyznaję się bez bicia. No i dzisiaj go nałożyłam i powiem Wam tak. Na razie mi się nie zrolował, nie bieli, jest treściwy, nie śmierdzi aż... Dziewczyny się bawią na dole. Na podwórku, trochę na podwórku, trochę w domu, aż się boję zerknąć, co one tam robią, zaraz muszę skontrolować. Streszczam się. Nie bieli, nie jest taki mocny, tłusty, taki wiecie, ciężki, fajnie się wchłania. No makijaż, fajny podmakijaż, jest na razie ok, wszystko. Idę już! I zapominam już słów. No i zobaczymy, czy mnie zapka, czy nie. No nie wiem, okaże się. Jeszcze mam do przetestowania taki jeden, drugi, ale no jak ten już miałam, to stwierdziłam, że dlaczego by też tego przy okazji nie przetestować z dziewczynami, nie? Dobra, kończę, bo mnie wołają i zaraz do Was wracam, pokazuję Wam kosmetyki. Już jestem, mam nadzieję, że mnie widać. W mojej ulubionej bluzie męża jestem. Włosy dzisiaj mam, wiecie, jak wstałam, tak mi zostało prawie, taka fryzura. Potem będę myła głowę, na razie no tak zostanę, no bo muszę kilka rzeczy zrobić, a potem się wezmę za głowę. Tak, makijaż zrobiony. Nie wiem, czy mnie dobrze widać. Mam wrażenie, że mam ciemno, ale no ale dobra, jakoś to będzie. Mam cały koszyczek tych kosmetyków, co używam i słuchajcie, najpierw nowość. Najpierw nowość, jest to błyszczyk, oczywiście z Golden Rose, tak jak już wspomniałam. Jest to ta seria. Proszę bardzo. Bardzo piękny. Słuchajcie, ja mam kolor 110 i zaraz zobaczycie, jak ładnie na ustach wygląda. Jest to taki róż, taki chłodny, taki wiecie, daje świeżości, bardzo ładny, bardzo ładnie błyszczy i naprawdę piecze. Nie wiem, widać? No widać. Bardzo ładny. Dobra, potem Wam się jeszcze pokażę na podwórku, bo ja nie jestem pewna, czy tutaj dobre mam oświetlenie. W każdym bądź razie jest bardzo, bardzo świetny. Bardzo go lubię. Polubiłam go od pierwszego użycia prawie. I teraz tak, bronzer, który mam na twarzy, będzie tak nie po kolei, trochę chaotycznie jak to u mnie. W ogóle mi gorąco jest, zaraz chyba się rozbiorę. Dobra. Mam tak, czekajcie, bo muszę się schylać, może coś takiego. Mam bronzer właśnie na twarzy. Ten, co mam na twarzy bronzer, to jest właśnie firmy Yoko. To jest Yoko. I to jest kolor dwójeczka. Tutaj macie dwójeczkę. Paznokcie też już mam zdarte, też muszę sobie zrobić paznokcie, pomalować. On jest bardzo ładny, ma bardzo ładny odcień, taki chłodny.
Fajnie się blenduje, nie można sobie z nim zrobić krzywdy, można sobie go dokładać śmiało. Pędzelek do oczu to ten, co miałam, to jest Hakuro H69. Pędzel do bronzera Hakuro H24. Od lat, nie wiem, już nie pamiętam, ile ja je mam, ale już bardzo długo, na pewno bardzo długo. No to dobra. Paletka, którą użyłam, sorry, mam katar, bo mam alergię oczywiście. Paletka Quattro z Evelina oczywiście. Tak! Bo jest ciepło, okej. Śpieszę się troszeczkę, bo męża w domu nie ma, jestem sama z dziewczynami, a przede mną trochę pracy, no i pracy w domu. Muszę nadrobić to, co wiecie, przez ostatni tydzień nie zrobiłam. No i jeszcze z dziewczynkami bym chciała spędzić trochę czasu, się pobawić. Póki co szaleją na dworzu, jest bardzo cieplutko, więc no, dobra. Wibo do brwi, moja paletka, jejku, ja Wam nie powiem, ile ona ma. Ona ma, powiem Wam, bardzo, bardzo długo ma. Naprawdę bardzo długo ma. Aż sama nie wiem, ile ma. Ale niezmiernie używam jej razem z kredką. Czasami na zmianę, czasami to i to, a czasami tylko kredka, albo czasami tylko, to tak zależy, wiecie, nie? Ale głównie, słuchajcie, sobie wyrysowywuję kredką, a te tutaj cieniami. Mam mydełko do brwi, jeszcze jest Golden Rose fajne, muszę przetestować kiedyś, ale na razie te używam, słuchajcie. Tak jak widać już zużycie, nie wiem, czy widzicie, kurczę. No bo tu ciężko w ogóle, wiecie, no, z kadrem na razie. W każdym bądź razie Claresa, te czarne, one delikatne daje taki czarny i słuchajcie, ja robię najpierw tak, że najpierw sobie robię właśnie cieniami albo kredką, a potem tym mydłem. Wiem, że najpierw trzeba mydełkiem, a potem tym, ale jakoś tak mi jest wygodniej, że wykończam sobie tym mydełkiem. Do tego mydełka mam taki fajny pędzelek z Devobis. Przepraszam bardzo, dlaczego mi tutaj zoom nie działczy? O co chodzi? W każdym bądź razie taki o. Przepraszam, że co chwilę ciągam nosem, ale tak jak już wspomniałam, alergia. No i słuchajcie, słuchajcie, po prostu podkład Golden Rose Total Cover. Ja mam piątkę. Piąteczkę mam, kochani, jest to Cool Sand, odcień. Pasuje, pasuje. I powiem Wam, nie ma w składzie talku. To jest duży plus, bo ja nie mogę mieć dużo talku, bo mnie też talk zapycha. Bardzo ładnie kryje, zresztą widać. Bardzo ma ładne wykończenie. Ładnie wygładza, wygładza pory, nie podkreśla porów.
Także jest fajny, ok. No i oczywiście puder transparentny z Golden Rose, ten sypki, też sztosik. Fajnie matuje, utrzymuje mat na cały dzień, ja się nie świecę. Nawet pod koniec dnia, tam lekko, gdzie niegdzie może, jak się spocę, ale tak to powiem Wam, że naprawdę jest super. No i co? No i kredka do brwi też z Golden Rose. Ejku, straszne te paznokcie mam, no ale trudno już, takie życie. 103 kolorek mój jest. No, ona jest taka pudrowa, fajna, tutaj wiadomo ma tą szczoteczkę. Tylko ta szczoteczka, wiecie co, ona mi wypada. Rozchodziła się, jak wzięłam to, tym mydełkiem zaczęłam brać, co nie? No i ona taka tutaj, taka luźna jest, więc sobie kupiłam ten nowy, ten oddzielny pędzelek i ten pędzelek jest o wiele lepszy od tego. Ona jest ogólnie fajny, wiecie, jak nim nic nie robicie, pewnie nie wyginacie, to tam sobie przeczesać spoko, ale jak ja zaczęłam właśnie go wyginać sobie, żeby w tym mydełku maczać, no to tak nie bardzo. No i kredka normalnie do temperowania. Oczywiście temperówkę też mam z Golden Rose, tylko no nie chce mi się już po nią iść, ale też mają bardzo fajną i taką ostrą tą temperówkę. Oczywiście tusz też z Golden Rose, no mówię, większość mam z Golden Rose. Jest bardzo fajny, bardzo ładny. Ja Wam potem jeszcze na dworzu pokażę, jak moja twarz wygląda, bo na dworzu w świetle dziennym jest o wiele lepiej. Nie wiem, czy widać tą szczoteczkę. Jest bardzo fajna, nie kruszy się, nie rozmazuje się, bardzo ładnie rozczesuje rzęsy. Konturówka chciałam powiedzieć. Konturówki też mam i pomadki mam, ale to ja to chyba oddzielny filmik nagram o tym, bo już muszę zaraz lecieć do dziewczyn, skontrolować, co one robią. Oczywiście mam kredkę do oczu 407, taka brązowa i słuchajcie, ja ją tak lubię, że czasami na zmianę z linerem sobie tutaj kreski robię. No teraz mam ją właśnie na sobie i ja sobie robię tutaj kreski na górze tą. Też jest super. I słuchajcie, mam jeszcze kredkę do oczu 426 z Golden Rose, jakby nie inaczej. Słuchajcie, to jest taka dobra firma i ja ją tutaj widać, nie? Ona niweluje zaczerwienienia na przykład. Jak ktoś ma alergię i tam czy oczy, czy tam z niewyspania, to słuchajcie, nie biała jakaś tam kredka, tylko ta, cielista. Sobie tu posmarować i spojrzenie, wzrok jest odświeżony i bardzo ładnie wygląda. Powiem Wam, że też dużo. Niektóre inne youtuberki mówią, że Golden Rose to jest polska firma. Kochani, to nie jest polska firma, absolutnie nie jest, nie są to kosmetyki polskie. Golden Rose są to kosmetyki tureckie.
Jeżeli ktoś mi nie wierzy, to niech sobie wygoogluje i zobaczy w internecie, bo parę youtuberek właśnie tak gada, że, znaczy gada, czy tam gadało wcześniej, jak oglądałam kiedyś filmiki, to właśnie mówiły, że jest to polska firma Golden Rose i tak dalej. Nie, nic bardziej mylnego, są to tureckie kosmetyki, są bardzo dobre oczywiście, za przystępną cenę, ale są to kosmetyki tureckie, firma Eco Tours, tak? Eco Cures, Tours, dobra, nieważne. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry panu. Piękną pogodę mamy, słuchajcie, jest po prostu cudownie, pachnie, jest cieplutko, ja nie mogę wam opisać w ogóle tego zapachu, słuchajcie, to ja nie potrafię tego opisać, bo no to jest po prostu piękny zapach. On jest najlepszy od jakichś, nie wiem, drogich perfum. Mówię wam szczerze, to jest po prostu zapach cudowny. Piękne mam widoki. Jeszcze mąż ostatnio kosił trawę tutaj, to słuchajcie, już w ogóle pamiętacie, jakie tu były chaszcze. Pamiętacie, jak ja wam tutaj pokazywałam. Tak wyglądam ja. Może pokażę się wam na tle tutaj pięknych tych moich, mojego drzewka, moich drzew. No nie wiem, czy widzicie mnie. Nie wiem, gdzie ja mam się wam pokazywać, słuchajcie, tutaj może. Tak moja twarz wygląda, mój makijaż. Oczy macie, no, tusz do rzęs świetny, powiem wam, ten różowy jest piękny. Nude Look, seria Nude Look. No, naprawdę, i usta. No. Także tak to, kochani, wygląda. Se usiądę tutaj tak o. Także tak to wygląda. No szkoda trochę, że tak na szybko, ale kobiety mi tutaj rozrabiają trochę, słuchajcie, muszę kontrolować. Przede mną trochę pracy, czyli tak, pracy domowej, czyli tak, muszę wyprać, wstawić pralkę oczywiście, nie będę prała, bo pralka za mnie będzie prała, ale muszę wstawić, posegregować po prostu ciuchy. Muszę jeszcze pościelić dziewczyn łóżka, no bo przyznaję się bez bicia, jeszcze nie pościeliłam, a już jest godzina, czekajcie, która? 10:04. Także no, to już trochę późno. O 11 godzinie mają lecieć ci Krudowie. Mamy oglądać z dziewczynami. Chciałabym obejrzeć sobie, wiecie, tak wychilloutować trochę. No i co? Jeszcze myślę potem ciasto upiec, obiad zrobić. Co tam ja jeszcze muszę? No tam trochę kurze pościerać, wiecie, trochę tam poogarniać się w dziewczyn pokoju.
No i tak w łazience, w łazienkach praktycznie. No i co? I nie wiem. I, aha, jeszcze samochód miałam ogarnąć. Miałam wyczyścić go, bo taki trochę brudasek z niego. Miałam posprzątać w środku, poodkurzać, umyć. Także takie drobne rzeczy, ale no zrobić trzeba, wiecie, nie? Cieszę się bardzo, że dzisiaj mam wolne, słuchajcie, że jest taka piękna pogoda, że mi tak pięknie pachnie to wszystko, Boże kochany. Muszę chyba oddzielny jeszcze taki filmik, taki pogadankowy dla Was nagrać, jak to jest, wiecie, mieszkać w mieście i potem pojechać na wieś i mieszkać na wsi. Co Wy na to? Czy takie porównanie, gdzie lepiej, czy miasto, czy wieś? Jak się odnalazłam tu, jak się odnajduję? No mogę Wam takie coś nagrać, to praktycznie, o, tutaj farba, oczywiście tak, bo będziemy też w majówkę z mężem działać sobie też. No, także mogę nagrać na pewno na dniach, jakoś tam nagram Wam. Taka pogadanka. No, cudownie. Dobra, lecę, biorę się za robotę. Tak mi się nie chce. Najchętniej to ja bym przesiedziała cały dzień na podwórku. Naprawdę. No ale muszę zrobić. Nie ma innego wyjścia. Im wcześniej zrobię, tym wcześniej, słuchajcie, będę mogła korzystać z pogody i się będę mogła lenić. No. Te, słyszycie śpiew ptaków? No jest cudownie. Ale dziewczyny się bawią, słuchajcie, jest bardzo fajnie. Mają wózek, tutaj tango ich pilnuje. Mają tam huśtawki, zjeżdżalnie, także tam sobie działają. Słoneczko, na słoneczku. O, to jest plusz. On jeszcze sam jak ten pluszek. To jest taki mój dzieciaczek, słuchajcie. To on jest, o, pozycja. Pies z głową w dół. I się nie położy. On taki połowiczny jest. <laughs> Nie wiadomo, czy on trochę stoi, czy trochę leży.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I've had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like.